W niniejszej publikacji postaram się przybliżyć i omówić etapy sprawy sądowej o stwierdzenie nabycia spadku. Dzięki znajomości reguł gry mamy większe szanse na szybsze i skuteczne załatwienie naszej sprawy przed sądem. Ponadto możemy się do niej odpowiednio przygotować i uniknąć nieoczekiwanych sytuacji i problemów. Sprawa spadkowa przed sądem prowadzona jest na podstawie Kodeksu Postępowania Cywilnego. Sąd kieruje się zawartymi w kodeksie regulacjami. Pierwszym etapem w sprawie spadkowej o stwierdzenie nabycia spadku przed sądem jest weryfikacja wniosku. Sąd sprawdza, czy nasz wniosek jest kompletny, czy czegoś nie brakuje. Sąd sprawdza, czy została uiszczona opłata w prawidłowej wysokości oraz czy zostały zawarte wszystkie dane i załączniki. Jeśli okaże się, że pismo zawiera jakieś braki, wówczas sąd wezwie wnioskodawcę do ich uzupełnienia. Po drugie, czy do sądu były składane wnioski o otwarcie i ogłoszenie ewentualnych testamentów zmarłego? Po trzecie, czy nie toczy się bądź nie toczyła się sprawa o stwierdzenie nabycia spadku po tej samej osobie? Po czwarte wreszcie, sąd ustala, czy nie zarejestrowano aktu poświadczenia dziedziczenia po zmarłym wskazanym we wniosku. Kolejnym etapem jest wyznaczenie posiedzenia sądu. Sąd dokonuje tego, gdy wniosek nie zawiera braków. O terminie posiedzenia sąd powiadamia wnioskodawcę oraz uczestników postępowania. Jednocześnie sąd poucza o konieczności osobistego stawiennictwa bądź o braku takiej konieczności. Na posiedzeniu sąd przesłuchuje uczestników sprawy i odbiera od nich tzw. zapewnienie spadkowe. Następnie sąd wydaje postanowienie o stwierdzeniu nabycia spadku, w którym ustala, kto i w jakiej części nabył spadek. Polega to na ułamkowym określeniu udziału w stosunku do całości spadku. Sąd nie wskazuje konkretnych składników masy spadkowej. To, co konkretnie dziedziczymy, jest przedmiotem postępowania o dział spadku. Wydane postanowienie o stwierdzeniu nabycia spadku musi się uprawomocnić. Nastąpi to dopiero po upływie terminów do wniesienia środków zaskarżenia. Jeżeli takowe nie zostaną złożone, to postanowienie uprawomocni się nam z upływem 21 dni od jego ogłoszenia. Po uprawomocnieniu się postanowienia powinniśmy wystąpić do sądu z wnioskiem o nadanie klauzuli prawomocności. Należy pamiętać, że sąd nie wyśle odpisu orzeczenia, dopóki sami o to nie poprosimy. Aby uzyskać odpis postanowienia, należy złożyć wniosek i uiścić opłatę w wysokości 20 zł. Dopiero orzeczenie z pieczątką stwierdzającą prawomocność jest pełnowartościowym dokumentem, którym możemy się legitymować przed osobami trzecimi, bankami, urzędami i instytucjami.
Na tym nie koniec czynności sądowych. Sąd po uprawomocnieniu się postanowienia wysyła jego kopię do właściwego urzędu skarbowego. Spadkobiercy także muszą pamiętać o tym, by złożyć do Urzędu Skarbowego kopię postanowienia oraz deklarację dotyczącą podatku od spadku. Na spadkobiercach ciążą również inne obowiązki. Powinni oni samodzielnie przeprowadzić sprawy, np. dotyczące wpisów w księgach wieczystych aktualnych właścicieli, przerejestrować samochody, czy np. zamknąć konta bankowe po zmarłym. Dziękuję za uwagę. Zapraszam do śledzenia moich publikacji, subskrypcji kanału na YouTubie oraz lajkowania postów na Facebooku. Do zobaczenia.